O kurde, niemożliwe to dla mnie jest, nie? To co się teraz dzieje? Po tylu latach, kurde. Ach. I dla osób, które śledziły mnie jeszcze wtedy, gdy na swoim głównym kanale nagrywałem W W E właśnie między innymi serię G R dwa K, na pewno jest to coś nostalgicznego i jest to fajny powrót do tego, co działo się kilka lat temu. A dla osób nowych mogę powiedzieć wam tylko tyle, że rozpoczynamy najlepszą możliwą serię z gry W W E dwa K. Subskrybujcie więc dlatego kanał, bądźcie na bieżąco, bo będzie to po prostu cudowna historia, którą chciałbym, żebyście przeżyli razem ze mną. A teraz lecimy, lecimy do gierki, tylko w sumie założę sobie... O, The Lock. Coming to Raw. Dobra, wybierzmy sobie Strikera, to może być myślę ciekawe, tylko teraz pytanie, jakie ja mam w ogóle stroje do wyboru, bo pewnie są na razie te customowe. Zastanawiam się pomiędzy tym, a słuchajcie, tym, ale wydaje mi się, że chyba ta wersja o ta będzie nieco ciekawsza. Dobra, postawmy na to, mam w ogóle nadzieję, że będę mógł to później zmienić. Jaki ja przedrostek w ogóle miałem? Nie miałem chyba. Miałem The Beast chyba się kiedyś nazywałem, a w ogóle sprawdźmy, co jest ciekawego tutaj. Big Ham, o, to o mnie, <laughs> to pasuje, to może mogę sobie to wybrać. Jest The Beast Master albo The Beast. No to zostajemy klasycznie przy The Beast i weźmy sobie moje imię, no bo oczywiste jest to, że stworzymy Patryka. Polskie miasta to jest ciekawe, czy coś nowego zostało dodane. No nie zostało, no więc no pójdźmy na, na, pójdźmy na stolicę, tak? Powiedzmy, że jesteśmy z Warszawy. Chociaż wolałbym e, wziąć tutaj Kwidzyn. <laughs> Może wyraz jego twarzy w tym momencie nie jest mocny, ale generalnie fajnie mocno jest to rozbudowane. O, mogę wybrać swoje plakietki nawet do tytułów mistrzowskich. Zajebiście to jest rozbudowane, fajnie to wygląda. Bardzo lubię takie, takie szczegóły dopracowywać sobie na samym początku, jakby ja zawsze zwracam uwagę na takie szczegóły, więc trochę mi to zejdzie, zanim ustawimy sobie wszystko. I dobra, jak mamy The Beast, to weźmy sobie, weźmy sobie też The Beast. Wszystkie szczegóły w sobie dopracowane, ale ja chciałbym wciąż zmienić sobie włosy, halo. Wygląda na to, że nie będę chyba mógł zmienić włosów w tym momencie. Trochę przykre, no bo <laughs> wiecie jak jest. Okej. Rozpoczynamy całą przygodę.
I am so close to having this title renamed in my honor.
Sami Zayn w ringu z tytułem interkontynentalnym.
Can you imagine? The Sami Continental Championship has a nice ring to it, if you ask me. All I have to do is defend it tonight, and W W E will have no choice but to give in to popular demand and make the change.
Okej, okej.
I have no idea who I'm facing, but it doesn't matter. I am going to beat whoever it is, and you will never, ever see the Intercontinental Championship again.
Okej, czyli to brzmi jako wyzwanie otwarte o tytuł interkontynentalny. No i sprawa jest prosta, czyli my na to wyzwanie odpowiadamy. Muzyka rozbrzmiała na arenie, słuchajcie. Niestety nie wybrałem sobie tej muzyki. Nie dostosowałem też wejścia. Ale jedno jest pewne, pojawiamy się na arenie. I to my jesteśmy The Lockiem. Witam serdecznie. Ej, nie wygląda to źle w sumie ta postać, ale Te włosy, gryzą mnie te włosy, bo to ja powinienem mieć te włosy, które teraz ma Sami Zayn. Odpowiadamy od razu. W pierwszym odcinku, w pierwszym dniu naszej przygody z grą W W E dwa K dwadzieścia trzy na wyzwanie o tytuł interkontynentalny. To jest zajebiste. W końcu nie musimy przechodzić tych wszystkich samouczków, poradników, Performance Center i tak dalej, tylko od razu dzieje się akcja. Okej, to się dzieje. To się dzieje, Sami Zayn oddaje tytuł interkontynentalny na ręce sędziego. I ta walka za chwilę się rozpocznie. Ja pierdzielę, cieszę się tym wszystkim. Jakbym miał szesnaście lat i nagrywał to w dwa tysiące szesnastym roku. Okej, wow, od razu jakim potężnym brokickiem można powiedzieć. Ej, serio? Dobrze to wygląda. Performa combo attack, dobra, czyli muszę wykonać jakiś combo attack, no spoko. Mamy tutaj, wiadomo, jakieś, jakieś do wykonania rzeczy, które po prostu musimy spełnić. Dobra, spróbujmy jakiś combo attack zobaczyć, zobaczyć. No i mamy, dobra, pięknie. Czy pojawi się jakiś inny? Aha, reversal, dobra, czyli teraz muszę skontrować. Skontrujmy to, jest kontra, pięknie. I Patryk doskonale radzi sobie z Samim Zaynem, tylko... Aha, okej, dobra, skontrowałem, <laughs> nie było pytania. The corner position, dobra, czekajcie. Wow, co to było? To prawie wygląda jak jakiś Superman punch. Wszystko jest git, tylko kurczę, bolą mnie te włosy, nie? W ogóle możecie swoją drogą dać znać, bo wydaje mi się, że to wszystko jeszcze będzie do zmiany. I pytanie, czy chcielibyście, żebym kontynuował karierę jako Patrykiem i stworzył sobie swoją postać, czyli klasyczne nasze rude włosy, ależ teraz kopniak wleciał na twarz samego Zayna. Czy może wolelibyście, żebym, żebym stworzył jakąś uniwersalną postać i zmienił po prostu e, imię, jakiś nowy nickname nadał? Także dajcie znać w komentarzu, bo to będzie w sumie cenne, bo, bo jakby mi to jest tak naprawdę bez różnicy. Ja zacząłem przygodę Patrykiem, no bo jakby zawsze to robiliśmy. Ale to jest gra, którą chcę przechodzić z wami, więc zależy mi tutaj na, na waszym zdaniu, także koniecznie dajcie o tym, o tym znać. A ja muszę wykonać jakiś heavy grapple attack na Sami Zaynie w, w narożniku, ale ja przychodzę do przypięcia i na pewno Sami Zayn to od, odkopie. Jest dwa i to było, to było oczywiste. Okej, cyk i cyk. I to jest chyba ten heavy grapple attack. No pięknie, dobra, mamy wszystko. No to teraz finisher. Jest taunt. Dobra. Lock Sami down with your finisher. Dobra, zróbmy to, zróbmy to, słuchajcie. A ja mam już finisher i czy w tym momencie Patryk, czyli The Lock. Fajny przydomek w sumie, taki trochę nieudany The Rock jakby to był. O nie, nie, nie. Już chciałem mówić, czy w tym momencie zostanę nowym mistrzem interkontynentalnym w dniu naszego debiutu na Raw. Wow, dobra, ale teraz Sami Zayn ma finisher. Jest kontra. I, i pięknie. I lecimy dalej. Tylko teraz ja nie mam finishera, no ale dobra. Zaraz go sobie opracuję. Wow, ej, to dobrze wyglądało. To jest mój signature? Co jest, że ja tak tymi kolan-, że ja tak tymi łokciami nawalam? Ej, co jest?
Wow, ej, jakie w ogóle akcje ja mam na samym początku? Ja mogę wejść na narożnik? Mogę wejść na narożnik! Przecież wcześniej nie można było tego robić w trybie kariery. I... O, ale suhu! Double foot stomp na klatkę Samiego Zayna. Ja mogę wykonać finisher. No dobra, ej, zróbmy finisher poza ringiem. To ma nie coś większego. Odłożyłem aż pada, bo wiem, że na pewno mi się to uda zrobić. I uda mi się to zrobić. Jaki ja mam finisher w ogóle? Wow! Dobra, wrzucamy go do ringu. Lecisz tam. A przypnijmy go od razu. Może się uda w sumie. Zróbmy to. Wykonałem mu finisher poza ringiem, to się uda. I jest raz, jest dwa, i jest trzy i jesteśmy nowym mistrzem interkontynentalnym. The Lock zostaje nowym mistrzem i wygrywa tytuł w debiucie w W W E. Piękne, słuchajcie, piękne. Fajnie się to zaczyna. Tylko nie wiem, też w sumie możecie dać znać, czy te e, napisy mają tutaj zostać, czy mają one być cały czas widoczne, no bo to jest to, co mówią komentatorzy, ale dajcie znać, czy tego chcecie, bo mówię, ja chciałbym, żebyście wy jak najbardziej komfortowo czuli się w tej grze. Jest The Lock, jest Patryk z tytułem interkontynentalnym. W swoim debiucie to jest naprawdę nie lada wyczyn, ale jest jakaś cutscenka. O, Sami Zayn! Sami Zayn za plecami atakuje. <laughs> Ja nie mogę nic zrobić, bo to jest cutscenka, ale jest odpowiedź i The Lock atakuje Zayna. I zaatakujmy go o ten safe, z którego ja w sumie wyszedłem. <laughs> Wrzućmy go tam. Pewnie, że tak. Wrzućmy tu samego Zayna. Hej! I wszystko, i dziękuję bardzo, i dziękuję bardzo. Jestem nowym mistrzem interkontynentalnym, <laughs> jeszcze to przewróci. Trochę nie ma siły, żeby to zrobić. Dobra, poszło, ej, ej. <laughs> Tak jest, nowy mistrz interkontynentalny. Pięć godzin wcześniej, wow, to fajne akurat, to cofamy się do tego, żeby zobaczyć, co wydarzyło się przed moim debiutem, okej. Okej, jesteśmy na zapleczu. Wciąż nie podoba mi się to, <laughs> jaką mam twarz, jaki mam kolor włosów.
There he is. Ready for your big Raw debut tonight?
Ej, o, jest tu głos, słyszę go.
Yeah, can't wait to get out there.
Good. We can't wait either. This has been a long time coming, and you've earned it.
Thanks. Hey, what's up with the camera? She's been following me around since I got here.
Oh, Talent Relations didn't tell you? It's for this documentary thing they're shooting on you. The future world champion, The Lock.
Wow, takie słowa z ust Shawna Michaelsa.
Sorry. Fly on a wall.
To już jest coś.
I've been meaning to talk to you about that whole The Lock thing, by the way. I, can I just use the name I've used my entire career? I mean, that's how the rest of the world knows me.
But that's not how the W W E Universe knows you. We can't assume they've seen any of your matches before this.
Fajne jest to, że <laughs> jemu też się nie podoba ten przydomek.
Okay, but doesn't the name sound too much like The Rock?
O, nawet on to powiedział, ja też o tym
It sort of does.
Do you mind?
wspomniałem. Że to w sumie taki trochę <laughs> nieudany The Rock.
Think of this as a new and improved version of yourself. And we got this for you too.
Wow.
Get it? A lock?
Is that left over from John Cena's chain gang days?
<laughs> Jeszcze wspomnienie o Cenie.
Maybe.
W ogóle mam nadzieję, że takie wspominki o Cenie będą się pojawiały nawet
Things worked out okay for him, didn't they?
Guess so.
tutaj, bo cała ta gra jest w sumie poświęcona dla Ceny, w sensie twarzą Ceny jest, jest promowana.
I gotta run. But I promise, this is gonna be fine. Just trust the process, and it'll all work out. Because remember, you're the lock.
Jesteśmy The Lock. Kurwa, jesteśmy kłódką, ale zobaczcie, całe media społecznościowe o nas mówią. W W E, pisze, że jestem nowym mistrzem interkontynentalnym, Bayley, tam widziałem Shawn Michaels też, reszty nie zdążyłem przeczytać.
Week two on Raw. Let's see what they have in store for me. Can't be any crazier than last week, right?
Okej, drugi tydzień na Raw. Zobaczmy, co czeka tutaj The Locka.
Hey! I didn't get the chance to say hi last week. That was a hell of a debut.
To to.
Thanks, Gabriel.
Yeah, call me Gabe.
Gabriel. Aha, to jest pewnie jakaś, jakaś losowa postać, którą zawsze miewało się w, w
Excuse me, Gabe, can you turn to camera and introduce yourself?
Seriously?
grach tutaj, w trybach My Career.
I've been in W W E for ten years. I think whoever's watching will know who I am.
Okej, fajnie.
Does that work?
Jakiś narcyzik nam się trafił.
Thanks.
Anyway, just wanted to welcome you to W W E.
Czemu w ogóle taki mały jestem? Kurczę, chciałbym trochę to z...
I know it can be hard sometimes for people to get acclimated here.
zmienić, <laughs> trochę to zrąbałem. Ej, ale w sumie ja nawet nie miałem możliwości wyboru wzrostu.
Since I didn't come up through the Performance Center, or even work the U S scene much before this.
Ani włosów, ani niczego.
Okay.
Proszę, dajcie mi to zmienić, ja nie mogę mieć ciemnych włosów.
Well, let me tips to fit in. Make sure you fist bump and or shake everyone's hand every time you see them. And uh, never sneeze around the big boss. Never. <laughs> I don't want to overwhelm you, but if you ever need any...
Dobra, dzięki za radę, mordko, na pewno skorzystam z tego.
All right. Later, Lock.
Call me champ!
Later luck. Wow, wow, ej, ej,
Okay, champ.
That was a good dry run.
dobrze. Dobrze, szacunek się należy na zapleczu.
Now let's do another take without the interruption from the Raw Welcoming Committee. <laughs> Jeez, no wonder that guy has never really made it too far.
Taki trochę nagrywany, wiecie, no w sensie wiadomo jest, że nagrywam dokument.
I think we got it. I need to go get changed.
A. Ale nasz, nasz, nasza postać nie czuje się <laughs> dobrze przed kamerą chyba. Ale ten tytuł fajnie wyglądał. Dobra, odblokowałem nowe gacie i mam samego Zayna na zapleczu, z którym mogę sobie pogadać. Czy jemu kontuzjowałem, co jest?
Well, look who it is.
Sami, what happened to your neck?
Don't <laughs> get cute with me. You know exactly what happened. I had no idea who I was facing, and as a result, I lost. But maybe we can work something out. First, when I'm ready, I get a rematch for my title.
Okej, okej, myślę, że bez problemu damy mu rewanż.
And second, you no longer use the safe as part of your entrance, as it will cause further emotional distress, putting me at an unfair disadvantage.
Okej.
I actually already told management I was done with the safe. Anyway, just let me know when you're ready to lose to me again.
Okay. <laughs> Dobrze.
I will, but it won't be a loss for me.
Dobrze, dobrze, krótko tam.
And in the
Okej, czekajcie. Eee... No dobra, niech będzie.
Sure. Who do you want me to go up against?
Z kim mam się zmierzyć?
Oh, <laughs> you'll find out in the ring.
Sprawdźmy.
Not a great feeling when you don't know who you're facing, is it?
Uuu, tak się bawimy, czyli Sami Zayn chce, żebym zawalczył z kimś, z kim nie będę wiedział z kim, a dowiem się dopiero w ringu.
Good luck.
The Lock, mistrz interkontynentalny, pojawia się na arenie.
Is scheduled for one fall, making his way to the ring from Warsaw, Poland, weighing in at two hundred twenty-eight pounds, W W E Intercontinental Champion, The Beast, Patrick.
Intercontinental Champion Patrick. Jestem Zapowiadany. Kogo Sami Zayn wybrał mi jako przeciwnika? Ej, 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 ej! Dlaczego ja dostaję po raz drugi kogoś? A nie, dobra, myślałem, że to jest...
And his opponent, accompanied by Sami Zayn, representing the Brawling Brutes from the U.
Myślałem, że to jest Sheamus, a to jest Ridge Holland. Wchodzący do ringu razem z Samim Zaynem, okej. Zróbmy to, moja druga walka na Raw. Moim przeciwnikiem jest e, członek Brawling Brutes.
Keep his momentum going right. Zayn's handpicked
Muszę go po prostu zniszczyć, <laughs> dostałem takie polecenie. Członek Brawling Brutes, Ridge Holland. Ja mam po prostu nadzieję, że będę mógł zmienić sobie e, twarz, będę mógł zmienić sobie włosy i, i w ogóle. Szczerze? Fajnie się to wszystko prezentuje, jestem mega zadowolony i jeszcze raz wielkie dzięki dla, dla dwa K, dla Cenegi za dostarczenie mi gierki. Fajnie, fajnie. Jeszcze wersja Icon to już w ogóle mam tyle opcji tutaj odblokowanych, że, że można robić robotę. I jest piękny suplex. Umówmy się tak, dajcie mi w komentarzach znać, e, czy chcielibyście, tak jak już mówiłem poprzednio, żebym zmienił tutaj nickname i tak dalej. I w następnym odcinku, słuchajcie, e, na pewno będzie odświeżona postać, o ile będę miał taką opcję. Oj, czekajcie, bo się zawiesiłem. Wow! Ale brokick, myślę, że mogę to brokickiem nazywać, bo fajnie to wygląda. Wow, myślałem, że spear będzie, ale kontra poleciała. No, także kończąc, kończąc temat, widząc wasz feedback w komentarzach pod tym odcinkiem na następny odcinek, o ile będę mógł i miał taką opcję, przygotuję sobie wszystko, żeby wyglądało to po prostu lepiej. I jest kolejne jedno, drugie, trzecie, czwarte kolano dla Richa Hollanda. I czy ja w tym momencie mogę go przypiąć po prostu? No dobra. No dobra, ej, okej, jest jakaś cutscenka, idziemy po odliczenie Richa Hollanda i Sami Zayn atakuje mnie kłódką i to moją kłódką. I ściąga ten opatrunek na szyję, pokazując, że to wszystko było przemyślane. Ej, co tu się teraz dzieje? Co, o co chodzi? Wow, jeszcze prosto w kark Sami Zayn. Takie w ogóle piękne jest to, że dostajemy przygodę z Sami Zaynem, jak to zostało rozpracowane przez twórców tej gry, że Sami Zayn, który ma teraz tak ogromny pop, ale co chce zrobić Sami Zayn? Gdzie on mnie wyprowadza? Ja nie mogę nawet skontrować, bo to jest cutscenka. A tam dalej jest ten safe! Hej! O co tu chodzi teraz? Co oni chcą ze mną zrobić? I Ridge Holland, uuu, potężny German suplex! Ała! Oni chcą mnie tam wrzucić, prawda? Tam gdzie ja tydzień temu wrzuciłem Zayna. Nie! Nie, on chce to na mnie przewrócić. On na mnie chce to przewrócić, tylko że on nie może tego zrobić. Co jest? O co chodzi? Razem chcą to zrobić. Oj, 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 oj! Wow, jest Gabriel! Gabriel Slade atakuje Zayna i Hollanda, pomagając mi tym samym. Wyczuwam walkę tag teamową na następnej gali Monday Night Raw.
Ale ge- ej! Ej, ej! Nie spodobało się to The Lockowi, który odepchnął Gabriela, wow!
He should just be happy he's walking out of here on his own two feet and not get wheeled off the stage.
Sami Zayn napisał aż na, na, na social mediach, ale mam y, Shawna Michaelsa w swoich D M-ach. <laughs> Jak to zabrzmiało w ogóle? O, mogę zrobić swoje własne wejście, o tym that's fine, okej, fajnie. Słuchajcie, spoko to wygląda i mam dostęp do głównego menu. Za czym idzie to, że mogę zmienić swój wygląd, moveset, wejście i tak dalej. Pięknie, słuchajcie, moi drodzy, w tym momencie kończymy ten odcinek. Dajcie oczywiście feedback mi w komentarzu, jak wolicie, czy żeby został to Patryk, czy może zmienić mu ksywkę, czy, czy zmienić mogę mu włosy i tak dalej. Ja zobaczę wasz feedback i, i po prostu to wszystko wykonam sobie już, przygotuję na kolejny odcinek. Zostawcie polubienie, subskrybujcie kanał po więcej odcinków z gry W W E dwa K dwadzieścia trzy. Ja się mega jaram i cieszę się, że mogę po raz kolejny to robić. Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnym drugim odcinku. Cześć!